Hej, hej, witajcie zodiakalne bliźnięta, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop od 30 maja do 5 czerwca 2022. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny, niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę i dostaniecie przekierowanie na kalendarz. W kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i po prostu przechodzicie do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję. Także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, gdzie obowiązuje inna strefa czasowa, po prostu musicie sobie ten czas przeliczyć. Ja Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo od tego zależy kolejność nagrywania horoskopów. Także lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, subskrybujcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, z kim film rezonuje. No i pamiętajcie o tym, że ja uwielbiam czytać Wasze komentarze. Także super, jak jesteście aktywni. To też pozwala budować mój kanał, jak jesteście aktywni. Także z wielką wdzięcznością nagrywam dla Was te horoskopy. Zatem zobaczmy, co będzie się działo w finansach od 30 maja do 5 czerwca 2022 dla bliźniąt finanse. Drogie bliźnięta, być może dostaniecie jakąś ofertę, która zaburzy Wam dotychczasowe życie, stabilne życie i nie będziecie wiedziały, co zrobić, ale powiem Wam tak, no karta wieży to jest taka karta, że ona powoduje, wprowadza zmiany, tak? Czy Wy tego chcecie, czy nie, czy Wy macie na to wpływ? Jeżeli trzymacie się kurczowo jakichś starych zasad, no to niestety te zasady tak czy tak będą wprowadzone. Także nie będzie zmiłuj, moi kochani. I tu coś jest na rzeczy. Ale dociągniemy oczywiście karty, zobaczymy, o co tutaj chodzi. No i przede wszystkim też trzeba zamknąć drzwi od przeszłości. Karty mówią tutaj, jeżeli macie jakiekolwiek pomysły, żeby się nie chwalić, bo być może tą wiedzę, te wiadomości ktoś może wykorzystać przeciwko Wam. No i być może szykuje Wam się podróż. Nie wiem, czy to jest podróż w głąb siebie, podróż duchowa, gdzie będziecie zastanawiać się, w jakim kierunku pójść, jeśli chodzi o pracę, jaki zawód wybrać, bądź też, no może to być wyjazd zagraniczny, że po prostu pieprzniecie wszystko i zostawicie wszystko.
No być może właśnie ta wieża to spowoduje, tak? Także tutaj, kochani, macie marzenia, ale tutaj też chodzi o to, żeby nie żyć w iluzji, tak? Bo być może właśnie to, że wy marzycie, coś tam projektujecie, no a to może po prostu doprowadzić do rozczarowania. Ale jeszcze jest taka karta, karta 7 monet, gdzie, no i tutaj jeszcze w tle macie w poprzedniej talii 7 buław, to znaczy, że będziecie być może musieli się przed czymś bronić lub zawalczyć o siebie. A druga karta tutaj na spodzie jest karta 4 buław, czyli stabilizacji. Może chodzić o nieruchomość, że może będziecie rozpoczynać budowę. Może to też chodzić o to, że to, co zasiejecie, tak, nawet w tych swoich marzeniach, może dojść do skutku, tylko starajcie się to planować realistycznie, tak? Czyli tutaj analiza, taka logiczna analiza. Może być też dużo plotek, które też tutaj mogą po prostu zaburzyć wasze życie codzienne w pracy, tak? Czy też popsuć waszą opinię i w związku z tym będziecie musieli się wybronić. Niemniej, kochani, to co zasiejecie, będziecie zbierać plony. Owoce tych plonów prawdopodobnie będą na jesień, nie prędzej. Także bądźcie cierpliwi, to was też nauczy pokory, cierpliwości, ale no, nagroda będzie, tak? Także tutaj to jest najważniejsze, że owoce z tego będą. Teraz zobaczymy, drogie bliźnięta, co u Was w uczuciach, w miłości od 30 maja do 5 czerwca 2022. Uczucia, miłość dla bliźniąt. No i karty mówią stop. Hehehe. Kochani, nie wiem, czy tu pojawia się mężczyzna z przeszłości, czy tu przeżyliście jakieś rozczarowanie i nie dostrzegacie tych dwóch kielichów, że tu jest jeszcze szansa. Być może z kimś się pokłóciłyście, pokłóciliście, bo to może być też królowa buław, nie tylko król buław, tak? Także jeżeli panowie oglądają, to... Kochani, ta relacja, w której jesteście lub będziecie, może wpływać bardzo na wasze zdrowie. Na to należy zwrócić uwagę. Ja nie mówię, że to może być negatywne lub pozytywne, tylko macie na to zwrócić uwagę, czyli wy jako osoby macie być ważne, czuć się ważne i drzewo życia to jest również wpływ no, korzeni, tak? Czyli skąd pochodzicie, gdzie się urodziliście, wasza narodowość, jak i również no, wasza rodzina, tak? Czyli pokolenia. Więc tutaj też Może coś się dziać w rodzinie, może dziać się też w waszym życiu, tak? Coś, co może się zakorzenić też, tak? Czyli tutaj może się pojawić osoba, z którą no, to się może zakorzenić i być dłużej, tak? Niewykluczone, tak? Ale no, tu jest też drzewo życia, czyli to jest droga, to nie jest łatwa droga, to tutaj mamy różne etapy, tak? Raz się wspinamy na górę, raz spadamy w dół, więc no tak jak to wygląda życie. Więc kochani, to nie musi być łatwa droga, ale tak jak powiedziałam, to może być droga z osobą, z którą możecie spędzić też całe życie. Teraz wyciągniemy karty. Wyciągniemy karty Lenormand i zobaczymy, co one nam powiedzą. Pomimo rozczarowań, tak, bo tutaj wyszły w uczuciach Wam rozczarowania, ale no, nie należy też poddawać się i tracić nadziei. Przeczekajcie, przeczekajcie ten trudny moment i być może los sam zadecyduje, tak? Jak nie ta osoba, to może nowa się za chwilę pojawić. Zobaczmy karty Lenormand dla bliźniąt od 30 maja do 5 czerwca 2022. Przepraszam za moje ziewanie. I słuchajcie, odkryła się koniczynka, czyli takie małe szczęście. Ale to też wasza energia może być, tak? Czyli tutaj też czas też może być. No i zobaczymy. No i słuchajcie, serce, szczęście w miłości. Prezent od losu, słuchajcie. No i tak jak powiedziałam, to może być osoba, z którą możecie spędzić całe życie. To jest, może u niektórych się pojawić pierścionek zaręczynowy. Może będziecie wy, panowie, podejmować takie decyzje, by się oświadczyć, tak? No tutaj jest też w tle karta rodziny, tak? Czyli lilie symbolizują. Więc no, słuchajcie, dajcie na luz, przeczekajcie, tak? To nie musi się też zadziać w tym tygodniu, tak? Bo to karty też pokazują, na co należy zwrócić uwagę w zdrowiu. Więc słuchajcie, tak tutaj to wygląda, że tu należy zwrócić uwagę na energetykę, serduszko, krążenie i kochani moi, możecie dostać prezent od losu, tak? Pierścień i bukiet kwiatów, tak? Czyli tutaj zaręczyny, rodzina, tak jak powiedziałam wcześniej. A jeśli chodzi o wasze zdrówko, zwróćcie uwagę na krążenie, na serce. Obserwujcie swoje ciało, czy nie pojawiają się jakieś znamiona.
Guzki bądź pieprzyki. Na to należy zwrócić uwagę, tak? Czyli tutaj coś, co też może powracać, tak? Czyli to też choroba, która wraca. No i znowu tutaj jest ciśnienie, krążenie, tak? Czyli tutaj należy zadbać o to, żeby też nie popełniać tych samych błędów. No i no tak jak powiedziałam, tutaj może co niektóre bliźnięta mogą dostać jakiś spóźniony też prezent, tak? No bo zresztą no to jest okres taki waszych urodzin, więc tutaj też może być coś się tutaj zadziać. Także jeżeli obchodzicie urodziny, to wszystkiego najlepszego, drogie bliźnięta. W każdym bądź razie, no tak tutaj to wygląda, tak, że tu jakiś prezent Wam się szykuje, ale taki, który Was też emocjonalnie bardzo dotknie, tak? Także fajnie, fajnie. I teraz zobaczymy, kochani, dla Was karty rady. Karty rady dla bliźniąt. Bliźnięta, karty rady. Karty mi lecą. Nawet dwie spadły, więc może te dwie chciały się pokazać. Poznaj samego siebie, czyli też zwróć uwagę na to, co Cię spotyka. To, co Cię spotyka, jest odbiciem Ciebie, odbiciem lustrzanym. Takie osoby podobne do siebie spotykasz, osoby podobne zdarzenia. To, o czym myślisz, możesz przyciągać. I dziel się swoją radością, bądź radosny. Wtedy też będą radosne zdarzenia, radosne osoby Cię otaczać. Także przyciągaj to. I następna karta. Skontaktuj się z kimś dla Ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić. Kontakt, tak? Czyli być może Wy musicie odnowić kontakt z kimś. Być może jakieś było rozczarowanie, trzeba sobie wybaczyć, komuś wybaczyć i po prostu popracować nad sobą. Kochani, ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, jeżeli się nie wstydzicie. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, wysyłam Wam moc pozytywnej energii, ściskam Was cieplutko, buziole, pa, pa, do następnego razu.